W sobotę od samego rana pary rywalizowały o wejście do ścisłego finału, który odbył się na wieczornej gali. Przy okazji Pucharu Amatorów w standardzie odbyło się kilka innych prestiżowych kategorii, między innymi Grand Prix Polski P T T w tańcach latynoamerykańskich. Mieliśmy okazję rozmawiać ze zwycięzcami tej kategorii, jak ciężko trenują, żeby utrzymać taki poziom tańca.
No cóż, na pewno codziennie jesteśmy na, na sali. No średnio trzy godziny dziennie na to poświęcamy, czasami więcej, czasami mniej, bo też pracujemy tańcem i wszystko wiążemy z tańcem, więc staramy się to wszystko pogodzić. No. Coś chcesz dodać?
Niestety jesteśmy cały dzień <laughs> jakby e, na nogach. No a aspektów tańca jest tak wiele, że można trenować tak naprawdę. Myślę, że dzisiaj nasi, nasze gwiazdy, tak Surkow i Mela, też, żeby się przygotować, no to trenowali codziennie, żeby to wyglądało tak, jak wygląda. No i te, też my trenujemy te aspekty codziennie. Mamy zajęcia grupowe, mamy zajęcia z klasyki, mamy też takie interwały, gdzie tańczymy cały czas, żeby kondycję poprawić, także to jest zabawa, myślę, do końca życia.
Turniej z racji na swoją rangę stał się wielkim wydarzeniem zarówno dla samych tancerzy, jak i Wrocławia. Przyciągnął do miasta największe autorytety taneczne z całego świata. Wśród nich Michała Malitowskiego, który dwa lata temu tańczył na wrocławskim parkiecie, a przy okazji sobotniego pucharu wystąpił w roli sędziego.
Czy lepiej się tańczy, czy sędziuje we Wrocławiu?
Jest tutaj bardzo miła atmosfera, więc e, to jest dopiero drugi raz, jak sędziuję w ogóle w życiu, bo pierwszy raz sędziowałem dwa tygodnie temu w Royal Albert Hall w Londynie. To jest mój drugi, e, cza, e, mój drugi czas, więc e, czuję się bardzo dobrze, ale zdecydowanie lepiej się tańczy. O tyle mam kontakt z ludźmi, oni dali mi tutaj świetną energię dwa lata temu, wspominamy to z moją partnerką Joanną, więc chyba muszę powiedzieć niestety, że, że lepiej się tańczy. No.
Patronat nad wydarzeniem objął Polski Komitet Olimpijski. Głównym organizatorem jest pan Michał Skawiński, utytułowany tancerz i właściciel szkoły tańca Stardance we Wrocławiu.
Przygotowania zaczęliśmy już ponad rok temu, e, ponieważ no, do takiej imprezy trzeba się przygotować pod każdym kątem, e, zarówno logistycznym, e, finansowym. Trzeba znaleźć sponsorów, trzeba znaleźć osoby, wolontariuszy i wszystkich e, zebrać w ten dzień jeden i zrobić wspaniałe widowisko. No to przynajmniej minimum rok.
Galę uświetnił występ Sergieja Surkowa i Agnieszki Melnickiej, sześciokrotnych mistrzów Rosji, czterokrotnych mistrzów Polski oraz drugich wicemistrzów świata par zawodowych w tańcach latynoamerykańskich. Para zatańczyła czacze, pasodoble oraz rumbę.